Cześć! W dzisiejszym odcinku bierzemy na warsztat drukarkę, która cieszy się dużą popularnością w biurach i domach. Canon i-SENSYS L B P sześć trzy trzy C D W. Sprawdzimy, co potrafi to urządzenie i czy można na nim drukować taniej, nie tracąc na jakości. To kolorowa drukarka laserowa oferująca szybkość druku do dwudziestu jeden stron na minutę. Wyposażono ją we wszystkie niezbędne złącza. Tradycyjne U S B, sieć LAN oraz Wi-Fi, co pozwala na wygodne drukowanie z wielu urządzeń. Dużym ułatwieniem w obsłudze jest spory ekran L C D. Urządzenie korzysta z tonerów o symbolach Canon zero sześćdziesiąt siedem oraz ich bardziej wydajnych wersji zero sześćdziesiąt siedem H. Podajnik papieru mieści standardowo dwieście pięćdziesiąt arkuszy. W tym materiale porównamy jakość wydruków uzyskanych na oryginalnych tonerach Canon z tym, co oferują zamienniki premium od Estio. Przy okazji pokażemy, jak błyskawicznie i bezproblemowo można wymienić tonery w tym modelu. Zaczynajmy. Zaczniemy od instalacji oryginalnych tonerów Canon z serii zero sześćdziesiąt siedem. Aby zainstalować wkłady, otwieramy przednią pokrywę urządzenia i wysuwamy szufladę. Następnie, w dowolnej kolejności, instalujemy w niej cztery tonery w kolorach C M Y K. Każdy wkład ma swoje oznaczone miejsce, więc trudno o pomyłkę. Tonery zainstalowane. Sprawdźmy zatem wydruk naszej standardowej strony testowej, bogatej w kolory i drobny tekst. Jakość, jakiej można się spodziewać po oryginałach. Kolory są żywe, a detale ostre. Nie ma tu żadnych niespodzianek. Jest po prostu profesjonalnie. Teraz pora sprawdzić zamienniki. W drukarce instalujemy wkłady premium marki Estio, pełni kompatybilne z tym modelem Canona. Proces jest identyczny jak w przypadku oryginałów. Wystarczy wyjąć zainstalowane wkłady i w ich miejsce zamontować zamienniki Estio. Całość zajmuje chwilę, a drukarka jest od razu gotowa do pracy. Drukujemy te same pliki, aby mieć możliwość porównania. Już na pierwszy rzut oka wydruk wygląda bardzo obiecująco. Przechodzimy zatem do porównania wydruków. Po jednej stronie arkusze z oryginalnego tonera, po drugiej z zamiennika Estio. Jak możecie zauważyć, różnice są naprawdę minimalne i trudne do wychwycenia gołym okiem. Jakość druku z zamienników Estio stoi na bardzo wysokim, porównywalnym poziomie z oryginałem. To świetna wiadomość dla każdego, kto dużo drukuje i chce oszczędzić na materiałach eksploatacyjnych. Podsumowując, drukarka Canon i-SENSYS L B P sześć trzy trzy C D W to świetny sprzęt, a dzięki zamiennikom premium marki Estio jej eksploatacja może być znacznie tańsza przy zachowaniu rewelacyjnej jakości wydruków. Wszystko, czego potrzebujesz do swojej drukarki, znajdziesz w naszym sklepie Print dwadzieścia cztery. Link znajdziesz w opisie. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia!